To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski, zapraszam. Wyniki rankingu Gmina Dobra do Życia, badającego jakość życia w polskich gminach, ogłosił po raz pierwszy serwis samorządowy P A P. Nasza gmina znalazła się bardzo wysoko na trzydziestym piątym miejscu na dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem gmin w Polsce.
No, bardzo się cieszę, że tutaj nasze działania zostały dostrzeżone i tak wysoko się uplasowaliśmy. Czytałam oczywiście o tym rankingu i wiem, że to są no, różne aspekty życia brane pod uwagę w danej gminie, nie tylko te y, finansowe i inwestycyjne, ale także ilość autobusów komunikacji miejskiej, dostępność do przystanków, infrastruktura turystyczna, możliwość właśnie spędzania wolnego czasu, więc tutaj no, bardzo szeroki zakres obejmowały te, obejmował ten ranking i no, uważam, że no, fajna pozycja i wydaje mi się, że ten kierunek, który przyjęliśmy, działania na rzecz mieszkańców, jest dobry, bo dostrzeżony.
A teraz o nagrodzie dla gminy za najlepszą przestrzeń publiczną województwa zachodniopomorskiego za ubiegły rok. Tu możemy się pochwalić, że spośród osiemnastu zgłoszonych miejsc wybrano Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu.
To jest jak w pigułce obiekt, który pokazuje, o co nam chodziło w całej tej idei, bo rzeczywiście okazuje się, że tego typu miejsc bardzo, bardzo brakuje, że z jednej strony rozlewają nam się miasta, a więc są miejsca, no, tak zwane sub, suburbia, a więc takie podmiejskie przestrzenie, które, które w chwili obecnej tętnią nowym rytmem i nowym życiem. Z drugiej strony my się zmieniamy. Coraz bardziej okazuje się, że potrzebujemy w tym wolnym czasie spędzić go w sposób z kulturą albo dbając o własne pasje, rozwijając swoje pasje, dbając o kondycję również. Więc tych, tego typu przestrzeni jest naprawdę i tego typu obiektów na pewno jest wielka potrzeba. I tym większa chwała tutaj pani wójt Szwarc oraz całej Radzie Gminy Kołbaskowo, że zdecydowała się z własnych pieniędzy, co warto podkreślić, tego typu obiekt zrealizować. I mało tego, nie tylko go zrealizować i zostawić, ale zrealizować w taki sposób, że, że no, oddać go w ręce osób, które w sposób kompetentny i, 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 i taki naprawdę kreatywny powodują, że to miejsce po prostu żyje od świtu do nocy. I to jest bardzo, bardzo wielki, uważam, sukces i wielkie gratulacje dla tych wszystkich, którzy na co dzień to miejsce ożywiają.
Trwa głosowanie w budżecie obywatelskim gminy Kołbaskowo. Każdy uprawniony mieszkaniec ma prawo głosować tylko raz, elektronicznie bądź przez złożenie papierowej karty w Urzędzie Gminy w Kołbaskowie. Do wyboru mamy dwa projekty inwestycyjne i aż dziesięć nieinwestycyjnych. W sumie do wydania jest milion złotych, a głosować można do dziesiątego grudnia do godziny piętnastej. Imigranci z Iraku dotarli do gminy Kołbaskowo. Tak przynajmniej wynika z dokumentów znalezionych w Smolęcinie. Z Iraku przedostali się do Turcji, następnie białoruskimi liniami lotniczymi przylecieli do Mińska, stąd wyruszyli na granicę z Polską i udało im się przedostać do naszego kraju, a dalej prawdopodobnie do Niemiec. Oprócz dokumentów było też jedzenie. Plecak został odnaleziony przez strażników gminnych i przekazany Straży Granicznej. Straż Gminna rozpoczęła kontrolę tego, czym palimy w piecu. Od kilku tygodni trwa już sezon grzewczy, dlatego mieszkańcy naszej gminy, którzy używają pieców węglowych, mogą spodziewać się wizyty funkcjonariuszy, bo przypomnijmy, za palenie niedozwolonymi materiałami grożą wysokie kary.
Przypominamy wszystkim mieszkańcom gminy Kołbaskowo, że palimy tylko drzewem i węglem, niczym więcej. Jeżeli ktoś nie przestrzega tej całej sytuacji, to są przeprowadzane kontrole, tak? Jeździmy na kontrolę i weryfikujemy wtedy, czym jest, co, co jest wtedy spalane. Pojawiły się mandaty, pojawia się coraz więcej mandatów z tego tytułu, dlatego też przypominamy, nie palmy, nie palmy żadnych sklejek, butelek, śmieci bytowych, bo jest to mandat w wysokości dwudziestu do pięciuset złotych lub wniosek do sądu, tak? To więc to zależy od sytuacji całej.
A teraz zapowiedź rozmowy wójt gminy Kołbaskowo Małgorzaty Szwarc. Już trzynastego grudnia o godzinie dwudziestej w specjalnym programie na żywo będziemy podsumowywać rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w naszej gminie. Ponadto w trakcie programu będzie można zadawać pytania oraz wziąć udział w dyskusji na naszym Facebooku. Pytania można także przesyłać już teraz na adres media małpa goksir przeclaw kropka p l. A na koniec przestroga. Dni są coraz krótsze i szybko robi się ciemno, dlatego warto pomyśleć o swoim bezpieczeństwie, poruszając się pieszo, rowerami lub hulajnogami. Otrzymaliśmy film od naszego widza, na którym widać, a w zasadzie nie widać, młodego chłopaka jadącego hulajnogą ulicą rekreacyjną. Niestety odblasków i jakichkolwiek świateł brak, a do tego ciemne ubranie. Apelujemy o zabieranie ze sobą elementów odblaskowych, które mogą uratować nam życie. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.